Cześć, witamy Was 15 grudnia. Dziewczyny w dalszym ciągu mają kaszel, katar, także nadal nie chodzą do przedszkola. A więc jakoś ten czas trzeba sobie organizować. Dziewczyny co chwila mają jakieś nowe pomysły. No i co wy teraz będziecie, dziewczyny, robiły?
Malować gipsowe figurki.
Wczoraj robiłyśmy gipsowe odlewy morskich stworzonek.
Jeszcze.
No i dzisiaj trzeba je wydobyć z tego pudełka.
Ja chcę to. Żeby się tylko nie połamało.
Może zróbmy tak. Spróbujmy je
Ale bardzo ładnie wyszły.
wycisnąć. Proszę.
Moja. Będę ją malować. Moja meduza.
Proszę.
Dziękuję. Moja muszelka.
Wczoraj otworzyłyśmy z dziewczynkami taki zestaw do robienia gipsowych figurek. Przez noc one wysychały, a teraz jest malowane. Słyszycie, jaka cisza? W pełni skupione na swojej figurce każda. Wczoraj po zrobieniu tych morskich stworzonek zostało nam trochę gipsu i wykorzystałyśmy tą plastikowe opakowanie po pralinkach i zrobiłyśmy kilka jeszcze gipsowych pralinek. Dziewczyny będą miały do zabawy. No i tak mija nam dzień za dniem. Cały czas coś sobie tutaj robimy. Dziewczyny bardzo dużo czasu spędzają, słuchajcie, właśnie na takich pracach plastycznych. Bardzo lubią rysować, malować, lepić. A właśnie, a propos tej wczorajszej plasteliny. Pokazywałam Wam tą plastelinę, mówiąc, że jest taka fajna w dotyku i raczej bezpieczna, jeśli chodzi o mieszkanie. I fajnie się dziewczyny nią bawiły, bo do niej jest aplikacja i spodobało mi się to właśnie lepienie według instrukcji z aplikacją. Ale minus jest taki, że ta plastelina po chwili wysycha i już nie nadaje się do dalszej zabawy. Także powiedziałabym, że jest jednorazowego użytku. O, stoi. Ale zabawa była super.
A z takich nowości, co u nas, to choinka przestała nam świecić. Nie wiem, co się stało, czy zepsuły się lampki, czy coś innego, jest jakiś inny problem. Poczekamy na tatę, niech on zbada sprawę, może uda mu się coś zaradzić, a jak nie, no to nie wiem, co robić. Czy będziemy rozbierać choinkę, <laughs> zmieniać lampki, na nowo ubierać? No właśnie, trochę mi się nie chce, szczerze mówiąc. Dziewczynki mi zleciły pomalowanie syrenki. No i powiem wam, że się wkręciłam <laughs> w te tworzenie razem z nimi. Figurki już są gotowe. Przekładamy je na tacę do wyschnięcia. A jutro brokatem je jeszcze potraktujemy, nie?
Tak.
<laughs> My się tu z Łusią tulimy, pieścimy. Bo Łusia to jest moja przytulanka. Prawda? Tak. Po tej jakże ciężkiej pracy pora coś zjeść, żeby nabrać siłę i za chwilę otwieramy kalendarze. I tak jak mówiłam, wrócił Adam do domu i od razu choinka świeci. Okazało się, że kostka była przepalona, coś tu pokombinował, coś zmienił, coś pokręcił i jest okej.
Otwieramy kalendarze.
Tak, teraz pora otworzyć kalendarze adwentowe. Dzisiaj jaki numer?
15. 15.
Cześć! Cześć! Cześć!
Cześć!
Cześć!
Też będziecie otwierać kalendarze?
Cześć!
Cześć!
Będziemy otwierać kalendarze.
Kalendarze adwentowe.
<laughs>
Ja jestem Krzysiek.
Ja jestem Rysiek. Ja jestem Orzeszek.
Dobra, dzisiaj z nami otwierają kalendarze Krzyś, Ryś i Orzeszek.
Tak.
Jaki numer otwieramy?
15.
15.
15.
Jest!
Kto otwiera kalendarz literacki?
Ja, Rysiek.
Rysiek. Rysiek.
Rysiek gotowy!
Gotowi! Krzysiek też.
15?
Tak, 15, 15,
Wziąłeś, Rysiu?
15.
Jest 15, dobrze.
1 i 5. Juhu, pierwszy! Pazurami to robi.
Czy widzicie, w jakim kubraczku jest Ryś? W zimowym. <laughs> Już futerko zmienił na zimę.
Co to jest za książkę? Jaka fajna książka, co to jest?
Mała Lotta i renifery.
Ale to jest ładna zoza polarna.
Lot.
Nigdy takiej nie widziałem.
Lotta. Takiej książeczki, tak, aha, Zorzy nie widziałeś, tak?
Tak, nigdy nie widziałem, ale była ładna.
Okej, a ja chciałam powiedzieć, że jeszcze nigdy nie czytałyśmy żadnej książki z tej serii, bo w tej serii też jest dużo różnych książek tej autorki o różnych zwierzątkach. To będzie nasza pierwsza z tej serii.
Takiej ładnej zorzy polarnej nie widziałem.
Powiem Ci szczerze, że ja też jeszcze nigdy zorzy polarnej nie widziałam.
Ja bym chciał, żeby w Polsce była taka piękna zorza polarna.
No niestety, w Polsce nie ma szans zobaczyć takiej pięknej zorzy polarnej.
My mamy właśnie to jest ta książka. Szkoda.
Szkoda, szkoda, bo też bym bardzo chciała zobaczyć zorzę. Nawet powiem Wam, że wpisaną mam zobaczyć zorzę polarną na moją listę marzeń życiowych. I mam nadzieję, że kiedyś się ono spełni, to marzenie. Teraz szukamy numeru 15 wśród naszych domków.
<laughs>
Jest 15?
Jest 15.
Jest 15. Dobrze.
Dzień dobry, orzeszki.
To otwieramy.
Ciekawe co tych jest. Ale.
A co jest w naszych domkach?
Karteczki z napisami, co będziemy rysować?
Tak.
O, fajne.
Hasło do rysowania.
I M, O, W, I, P, R, Z, Y, J, A, C, I, E, L, E.
Ej, ale fajne. Skarpety?
Skarpety?
<laughs> Nie, nie skarpety. Tytuł dzisiejszych rysunków to Zimowi Przyjaciele.
O, czy mam kogoś narysować zimowego? Przecież ja jestem zimowym misiem polarnym.
Może tak być. Kim mogą być zimowi przyjaciele?
Pingwin,
Na przykład.
Bałwan, Bałwan, renifer, Mikołaj.
Renifer! Niedźwiedź polarny! Jak ty!
<laughs>
Zanim zaczniemy rysować, to odstawiamy domek i otworzymy jeszcze sobie kalendarz z zadaniami.
Gdzie on był?
Zadaniami.
Szukamy 15.
Spinam się. Tu jest. O, tak. Juhu.
Znalazłyście 15?
Tak. Juhu.
Pod 15 kryje się pomóżcie potrzebującym zwierzętom.
Juhu. Bye. Właśnie w przedszkolu mamy zbiórkę, żeby pomóc ptaszkom.
A co jest zbierane w ram...
Ziarenka dla ptaszków, żeby miały co jeść na zimę.
Aha, zbieracie ziarno. Czyli możemy te ziarno, które kupiłyśmy, troszkę odsypać i zaniesiecie do przedszkola, tak?
Tak? Tak. Tak, możemy.
I jak jeszcze mogłybyśmy pomóc zwierzakom? Jak w zeszłym roku pomagałyśmy?
Pojechały.
Pojechałyśmy do schroniska i dałyśmy różne cieplutkie koce, starą pościel i jedzonko dla piesków. Dla kotków.
Tak.
Dokładnie. W zeszłym roku byliśmy w schronisku i osobiście zawiozłyśmy jedzonko, właśnie jakąś starą pościel. W tym roku niestety, raczej w tym roku, dziś niestety nie możemy pojechać, bo jesteście...
Chore.
Mhm. O, mamy ziarenka. Dziewczyny zaniosą do przedszkola. Jak wyzdrowieją. Dziewczyny wpadły na pomysł, że skoro same nie mogą pojechać i osobiście zawieźć zwierzątkom jedzenia do schroniska, to prześlą im pieniądze. I właśnie wyciągnęły swoje oszczędności i wybierają pieniądze, którymi się chcą podzielić.
Mama? Ja chcę.
No to tutaj trzymajcie.
Mama, bo ja chcę 5 pieniążków, 2 piątki, jedną dwójkę dużą i te dwa.
Wrzućcie to, co chcecie przekazać zwierzątkom. Okej.
A ja te dwa.
Dobrze.
I jeszcze jedną piątkę. Aniela!
Klarunia, a ty już zdecydowałaś?
Tak.
No dobrze, to już podzieliłyście się?
Podzieliśmy.
Okej, to ja w takim razie te pieniądze odkładam i pojedziemy, jak wyzdrowiejecie, do sklepu i za to coś kupimy, tak?
Mam mało pieniążków, ale mam mało pieniążków. Tak.
Czy chcecie, żebym wysłała to do schroniska?
Wysłała.
Mam zrobić przelew?
Tak.
Okej, to zrobię przelew. No dobrze, także dzisiaj pójdzie przelew do schroniska Sopotkowo w Sopocie, a dodatkowo będziemy dziś wspierać zwierzaki w naszej akcji charytatywnej, bo zysk ze sprzedaży dzisiejszych rysunków dziewczynek zostanie przekazany właśnie na Sopotkowo, czyli schronisko dla zwierząt w Sopocie. Tradycyjnie linki do rysunków zostawię Wam w opisie pod filmem. To są linki do Allegro Charytatywnie. I chcę powiedzieć o tym dwa słowa ze względu na to, że nie dla każdego, jak się okazuje, jest to jasne, jak to się odbywa. A więc my wystawiamy na Allegro Charytatywnie rysunki dziewczynek, a kwota, za którą zostaną one wylicytowane, w całości zostaje automatycznie przekazana na ten cel charytatywny. My nie dostajemy z tego ani złotówki. Te pieniądze nie przechodzą przez nas. One są automatycznie przez Allegro przekazywane na ten konkretny cel. Dodatkowo ja ustawiłam koszt wysyłki na 0 zł. Także cała kwota, którą przekazuje osoba, która wylicytowała dany rysunek, idzie w 100% na ten cel charytatywny, a koszt wysyłki ustawiłam na 0 zł z tego względu, że wysyłkę bierzemy na siebie i to my ją opłacamy. Także dziewczynki tworzą, a ja się teraz zabieram za wypisywanie kopert i przygotowanie do wysyłki tych rysunków, które dotychczas wylicytowaliście na naszych aukcjach. I bardzo Wam dziękuję za Wasze zaangażowanie w naszą akcję charytatywną.
Rysunki już skończone. Tak się prezentuje praca Klaruni, Łucji i Anielki. Z tyłu oczywiście są podpisy wszystkich dziewczynek.
Zimowe zwierzaki.
No powiem Wam, że trochę czasu mi zajęło wypisanie tych wszystkich kopert. Dziewczyny w tym czasie dokończyły swoje rysunki, poinhalowały się przed telewizorem. Anielka też robiła zadania logopedyczne zadane przez panią logopedę.
Mama, patrz, co widziałam.
Zjadły kolację, Łusia właśnie sprząta po kolacji. No i tak nam dzisiaj dzień szybko zleciał. Tymczasem będziemy się z Wami żegnać. Do zobaczenia jutro.
Pa, pa. Pa, pa.